Polska, czyli najlepszy kraj na ziemi, a jedyne, czego jej brakuje, to zawładnięcie światem. Po chwili biegania po świecie w końcu odnaleźliśmy się z osobami z naszego państwa. Jestem, siemano. I wyruszyliśmy w stronę Polski, aby odnaleźć nasze tereny i jak najwcześniej zająć je, zanim zrobią to nasi wrogowie. Nie martwiliśmy się, że ktoś może tam być, ponieważ nasza przewaga liczebna pozwalała na szybkie pozbycie się paru osób z naszych terenów. Więc na początek zaczęliśmy zbierać drewno, aby od razu po dotarciu na polskie tereny wybudować prowizoryczną bazę i mieć jakąkolwiek ochronę przed innymi państwami. Dobra, to zbierajcie dużo drewna i biegniemy w stronę naszego państwa, w stronę Polski. Aby wzmocnić się w walce z przeciwnikiem, który może czekać na naszym terenie, postanowiliśmy zrobić każdemu z nas tarczę. Mam jeszcze tutaj kilka żelaza, jakby ktoś chciał. Zrobię kilka tarcz jeszcze, w razie czego.
No to mi może też.
Przyjąłem pracę górnika. Ja jeszcze tarczę chętnie przyjmę.
No ja też.
Tak uzbrojeni wyruszyliśmy w poszukiwaniu Polski. Nie minęła chwila, a my dotarliśmy nad Bałtyk. O, widzę was, dobra, dobra, jest, jestem w Polsce. Zaczęliśmy przygotowywać teren pod stworzenie własnego państwa, po czym postanowiłem ogłosić zbiórkę i ustalić, kto jest za co odpowiedzialny. Lecz zauważyliśmy pewnego gracza, za którym od razu rozpoczęliśmy swoją pierwszą gonitwę.
Coś tam jest, tam.
Dobra, lecimy walić to. On jest od nas, bijemy go, bo on jest od nas.
Busty.
No i też nie krytujcie, bo to będzie mieć knok. No może coś tak nie odbiegajmy, <laughs> ale gromada nas biegnie.
Nice.
Mario. Jak wyjdzie poza granicę Polski, to go zostawiamy.
Kryta dostał. Nie, klepiemy go, klepiemy go, klepiemy go. Nie nasze granice, ale no cóż.
Dobra.
pięćset kratek pod bazą mieliśmy.
Zabiłem! Zabiłem, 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 zabity.
Nice, dobra. Cofamy do bazy.
Pierwsza, pierwsze zabita, no. Udało mi się go zabić, przez co pokazałem siłę jako lider państwa. Wróciliśmy na nasze nadmorskie tereny, gdzie od razu spotkaliśmy kolejną osobę.
Chyba jest od nas. Tak. Nie, on nie jest od nas.
Nie jest od nas. Klepą mnie.
No to to... to...
Goniłeś go.
On mnie hitnął. Bijcie go, bijcie go, bijcie go, bijcie go. Moja armia, bijcie go.
Boostujcie, boostujcie.
Wysłałem na niego całą naszą armię, także nie miał z nami żadnych szans. Gdy już pozbyliśmy się wroga, założyłem Imperium Polskie i zaprosiłem każdego. Po chwili na nasze terytorium wkroczyło kilku diamentowych przeciwników. Jako iż w państwie było nas ponad trzydzieści osób, rzuciliśmy się na nich, wiedząc, że damy im radę.
Diamentowe typy! Diamentowe typy!
Klepiemy, latujemy, wlatujemy w nich. Gdzie są?
Mamy taką armię, że to...
N, N W, od, odpływa statkiem, tak, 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 tak.
Morze? Morze? Statkiem, dobra.
Jakim statkiem?
Już tak powiedziałem, że statkiem.
Niestety uciekli nam, gdyż odpłynęli w morze. Po pięciu minutach wrócili ponownie, lecz tym razem nie odpuściliśmy im.
Szybko! Trzech, trzech diamentowych idzie na bazę do nas.
Lecimy w nich, wszyscy wlatujemy w nich. Kto ma mało H P, ucieka.
Ja muszę skraftować siekierę.
Wlatujemy w nich, busnijcie jak możecie.
O chłopczyku bicie, o chłopczyku bicie!
O nie.
On maloła, bicie, bicie.
A, ok.
Dobra, zjecie łódkę, nie ma łódkę, ma łódkę, ma łódkę, ma łódkę, ma łódkę.
Dobra, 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 dobra.
To oni są przy naszej bazie, czy gdzieś dalej?
Yy, gdzieś dalej.
Dajcie się pod wodą, macie dużego knoka. Może też mieczem, nie siekierą. O, dobra, zgarnął go. Tu jest ten jeden.
Do was wpadł.
Zleciał, zleciał. Maloła.
Zabity!
No i G G.
Wracamy do państwa. Więc udało nam się ich zabić. Jakoś dobrze odpieraliśmy ataki wrogów i wiedzieliśmy, że przez dłuższą chwilę nie wrócą, postanowiliśmy zbudować mury obronne i rozwijać nasze państwo. Niestety z tym pierwszym się myliłem, wrócili, aby znowu przeszkodzić nam w rozwoju państwa, lecz teraz ponownie ich rozgromiliśmy. Ziomek tu jest! Yy, szpiedzy, szpiedzy!
Los Cretino sklepiemy. Gdzie oni są?
Dałem kryta. Dobrze, on jest, on już pada.
O, ten ochopszyku to ma lipę.
Ja na rapach zero śmierci próbuję.
Nie boostuj, nie hitujcie go tak, tylko po prostu dajcie mu kryty. Starajcie się dawać mu kryty, nie? Klepiemy ich!
Tylko że oni nas od pleców wzięli z zaskoczenia i ich trochę obili.
Klepiemy ich, klepiemy ich, wbijamy się w nich.
E, plecy, plecy, plecy! Ten, Kisielek, Kisielewski.
O, kurde.
Zabiłem! Bijcie go, bijcie go, ja tutaj mam, muszę podać, mam pół życia.
Trzy chyba ma, zabiliśmy.
Mając chwilę spokoju, podzieliliśmy się na cztery grupy. Budowniczy zajmowali się rozwojem budownictwa w państwie. Farmerzy byli odpowiedzialni za wyżywienie całego imperium. Obrońcy, czyli inaczej wojsko, oraz górnicy odpowiedzialni za dostarczenie surowców do państwa. Gdy każdy obywatel znał swoje obowiązki w państwie, budowniczy wybudowali wieżyczki obronne z każdej strony państwa. Tak, aby widzieć, czy nikt niepożądany nie zbliża się do naszego państwa. Imperium Polskie rozwijało się w bardzo szybkim tempie, powstały pierwsze farmy, a nasze zapasy surowców były na satysfakcjonującym poziomie. Po chwili obrońcy z wieżyczek przekazali nam informację o jednej osobie, która zbliżała się do naszego imperium. Nie był to nikt z naszego państwa, więc postanowiliśmy go zabić. Ziomek diamentowy, lecimy na niego. On z tego imperium jest, z tego państwa innego. Nice, dobrze, super, super, super. Super! Boostuję, boostuję. Nice, super, zabity. Zaprowadził nas do pobliskiego państwa, które podszywało się pod nas, więc bez chwili wahania postanowiliśmy je przejąć. Yy, tu jest terytorium wroga. Chodźcie tutaj, tu jest baza wroga, to jest państwo wroga, trzeba to przejąć. Postanowiliśmy umieścić tam dwójkę naszych żołnierzy i wróciliśmy do państwa. Niestety wcześniej zgładzeni przez nas szpiedzy przybyli, aby odwdzięczyć się za wcześniejsze wizyty, lecz tym razem w większej ilości i lepszych zbrojach, przez co nasze imperium upadło. Niestety musieliśmy wyemigrować z Polski, gdyż tam nie było bezpiecznie i przenieśliśmy się do innego państwa. Póki co nie wiedzieliśmy, jakie to jest państwo, lecz mimo wszystko postanowiliśmy wybudować tam własne, podziemne imperium polskie, w skrócie Pimpo. Zostaliśmy podbici, nie ma tutaj nas wszystkich niestety, ale musimy zrobić swoje podziemne państwo, podziemne imperium polskie. Gdy górnicy powiększali podziemną bazę, reszta poszła zbierać surowce i między innymi drewno. Zbierając drewno, natknęliśmy się na pewną osobę. Ej, tu jest ziomek!
Zbierajcie dużo drewna.
Ja kupa mam.
Kilof, obojętnie jaki.
Boostuj jak możesz.
Leży.
Nice, super. Czując się niepewnie na nowym terytorium, postanowiliśmy zbadać pobliskie tereny. Na szczęście lub nie, nie znaleźliśmy żadnych państw, lecz widzieliśmy jedno. Znajdowaliśmy się w Indiach. Nasi szpiedzy donieśli mi, że w pobliżu powstało parę nowych państw, które trzeba podbić. Tak też zrobiliśmy. Na północy wschód tam jest baza, nie?
Ej, czekajcie, dobra, mam.
To jest ta baza. Tu ktoś jest.
No jakoś dwa bloki, dwa bloki maksymalnie to są.
tysiąc C P S. Czekajcie, czekajcie.
Zabity, nice. Nie, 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 nie wszyscy razem. Dobra, czyli to jedno państwo już zajęte, niech tutaj jedna osoba zostanie chociaż. Nieopodal powstawało nowe państwo, które także postanowiliśmy podbić. Bo tak by pomiędzy wami taka <laughs> ochrona, nie? Z przodu i z tyłu.
Na obstawę masz.
No, obstawę, z każdej strony.
No, ja lecę z tyłu. O ty!
Ziomek tu jest! Ktoś robi własne państwo.
Jak?
To jest kilka typa! Żelazo jest jeden.
Boostnijcie mnie, boostnijcie mnie, jak ktoś może.
Wędki, wędki, wędki.
Siłem.
Dobrze.
Wy się zajmijcie tamtym, ja gonię tego.
Ej, mamy...
Wracam go.
Nikt, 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 nikt.
Nie, ja mam, nie mam antylogo. Nie mam jak.
No
Zabiłem!
Dobrze.
Uuu.
Jako iż państwo dopiero powstawało i nie widzieliśmy w nim żadnej przyszłości, zostawiliśmy je i pobiegliśmy dalej, gdzie napotkaliśmy kolejną bazę w Indiach. Ej, ale oni mury źle postawili.
S D dwa jeden.
Skopmy im te mury.
No.
Ej, wkopmy się na dół.
Yeah.
Podziemne Imperium Polskie w Indiach zajęło całe państwo i nie musieliśmy się już niczego obawiać. Jako iż znajdowaliśmy się w Indiach, a niedaleko nas leżał Nepal, postanowiliśmy ich podbić. Lecz nikogo tam nie znaleźliśmy, poza pustym państwem, które przejęliśmy. Postanowiliśmy więc wejść na najwyższy szczyt świata, by stamtąd wypatrzeć jakieś inne państewko.
To będzie trudne, ale może nam się uda.
Dawaj, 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 dawaj.
A to działa.
Dobra.
O.
O. Dobra.
Pociągaj, pociągaj.
O kurde! <laughs> Nie pykło coś, coś nie pykło.
Wysły.
Tam jest najwyższa.
A tu jest pierwszy...
No to na najwyższą trzeba wejść.
Pojedziemy na nią. Uuu.
Wow! Walniesz wiadro?
Dawaj speed bridge. Speed bridge, pokaż co umiesz.
Ja nie chcę speedbridge'ować, bo ja jestem na komputerze babci.
<laughs>
<laughs>
Jestem. A jakie to są góry,
Dobra, pokaż
Dobra, tepam się.
jak te góry wyglądają?
mi.
Patrzcie, jestem na samym szczycie, na największym szczycie jestem.
Faskyy, akceptuj mnie.
Jak ja przeżyłem, umarłem,
Mam bloków, mam tylko dziewiętnaście kobles.
Dziękuję.
to diaksowego.
Łotara zrób.
Dobra, idę do góry.
O kurwa. Nie ma wotera.
Po wyprawie w góry zorganizowałem zebranie, na którym ustaliliśmy odbicie straconych przez nas terenów Imperium Polskiego.
Foxymu. O, dzięki.
Dobra, już jesteśmy w piątkę, już
Okej, to jest wszystko tak zgrifowane.
Teta.
więcej nie...
Patrzcie, jaka tu jest baza!
Mina Nowku prosi, żebyś go zapytał.
Wchodźcie. Gdzie- I tu ziomek! Ziomek jest tutaj. Ja gonię tego ziomka.
Ja uderzyłem, uderzyłem chłopa.
Dwóch tu jest, chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie szybko.
I to trochę antylogautu. No nie, bo przyjdzie ten, przyjdzie...
I robią, nóżki nam robią.
Yy...
Ej, masz enderperłę? Daj jedną enderperłę.
Sekcjon dwa dwa.
Faskyy.
Nie, bo ja mam tylko jedno. Nie ma co marnować na to, bo znowu nie wyjdzie.
No jak nie wyjdzie?
No, jeszcze pięć sekund. Dobra, już tepaj, tepaj, tepaj.
Bijemy go. Bijcie go, bijcie go, dobrze, super, nice. Zbierajcie temy, lecimy po tych dwóch kolejnych. Do przodu są.
Bo ja jestem na ich tym, zapomniałem.
Dobra, tepa...
To będzie...
Tu jest dwóch, dwie osoby tu są.
Glinki, nie rozumiesz?
Wbijamy się w
Rozumiesz, że
A, w trakcie walki nie
nich.
cię nie tepnę?
mogę.
Dobra, cztery sekundy. Dobra, y, ja tepam do Foxiego. Foxy tepniesz mnie, czy ty nie możesz?
Mogę. Pouciekali wszyscy.
Kurwa.
Dobra, podbiliśmy ich państwo.
Ja cię przyjmę.
No, też sobie jagódki.
Odbiliśmy nasze tereny, lecz najgroźniejsze było dopiero przed nami.
No i umieram, ja nie mam szans, nie mam jak uciec.
Obok czego?
Lecimy, lecimy do ciebie.
Kielski, ty biegniesz tam, gdzie on jest?
Uciekam do starej bazy, stara baza, nasza stara
Kielski, biegnij, biegnij.
Tak.
baza.
Jesteś!
Stara baza, stara baza, stara baza.
Jesteś, nice. Wlatujemy w nich.
To nie ma z was antylogouta.
Ja knybek, tylko że ja biegnę,
Dobrze, nice, nice, nice.
Widzę
Mam antyloga.
ja biegnę, nie.
chłopa, widzę, widzę diaksa, widzę diaksa.
O jest, widzę tu bazę, możesz tepać, możesz tepać.
Boostnijcie mnie, proszę.
Biegniemy. A ja mam tą cztery jedynkę, ja mam ten cztery
Gdzie? Ej.
Jest, hitnąłem go.
Ja biorę tego drugiego, ja gonię tego
jedynkę.
Gdzie?
drugiego.
Gdzie wy pobiegliście?
Dam mu dwa kryty. On pada, pada, pada.
Gdzie wy pobiegliście?
Jabłko zjadł złote.
Gdzie pobiegliście?
Gdzie oni pobiegli?
Ja
Zabity!
Ale...
drugiego. I drugi, drugi, dwóch, dwóch, dwóch. Dawaj Kubiksa.
Wlatujemy w nich, lecimy w nich. Bij, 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 bij.
Ale ja wyszedł wszystkich.
Nikt, nikt, nie wpadaj, ja tepnę.
Hitałem go.
Dwa tysiące i dwa tysiące ile?
No, ja mam, jakby jakie ty masz?
Dwa tysiące ile?
Klep, knoknij, knoknij mnie.
I jeszcze raz kordy daj, jeszcze raz kordy.
Kolejny, dobra, my... Ja mam szarp jeden tylko, ale ja nie mam jedzenia.
Pierwszy.
Zabiłem!
Ja...
Odbiliśmy nasze tereny, które wcześniej straciliśmy i wygraliśmy całą wojnę, przez co wyzwoliliśmy i znów zawładnęliśmy Polską. A jako iż dobrze nam szło, nie chcieliśmy zaprzepaścić naszej szansy i podpisaliśmy pakt o nieagresji ze Szwecją. Chcemy sojusz z wami, czyli ze Szwecją, tak?
No to Szwecja, Szwecja.
Po podpisaniu sojuszu zwołałem konferencję, na której postanowiliśmy wyruszyć na wschód, aby podbić resztę Azji, jak i Amerykę Północną. Lecz bez hymnu czuliśmy się słabo, więc na początek naszych podbojów ustaliliśmy nasz hymn, który brzmiał tak.
Nie będzie.
Nie.
Dobra, ej, to jest ogólnie jakaś baza.
Nie damy
Diamentowy. Zabiłem.
Lego hita poszedł.
Pomóż Bóg.
Lognął. Szybko przejęliśmy państwo przy morzu i popłynęliśmy dalej. Na początek dopłynęliśmy do Tajlandii. Tu jest czyjeś państwo.
Ale my idziemy.
To jest państwo jakieś, są ludzie.
Shift.
Idzie.
Diamentowy zwykły, diamentowy zwykły. Wchodzimy. Jesteśmy w Tajlandii. W Tajlandii jesteśmy. Zostawiliśmy w podbitej Tajlandii parę naszych jednostek wojskowych i przeszliśmy do Chin, gdzie ja samemu podbiłem to małe państewko.
Ej, uważajcie, bo jak pójdziemy do Korei, to mogą nas atomówką ten spierdolić.
Się...
Shift, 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 shift.
To jest...
Uwaga, odejdź, odejdź. Spróbuję. Jestem.
YouTuberzy mają łatwiej i tyle.
Wchodzę tu, jestem tutaj. Na A F K, na A F K stał, ryby łowił.
Nie może tam te...
Ej, wy...
Dobra, podbiliśmy kolejne
Ej.
Są gdzieś, Jezu.
państwo. Wypływając na wschód do Ameryki Północnej, zahaczyliśmy o Tajwan, gdzie nikogo nie zastaliśmy, jedynie jakąś nielegalną plantację. Ale baza.
Nic nie ma praktycznie, tylko nikogo nie ma.
Ja tu wszedłem w dół. Postanowiliśmy także zawładnąć tymi terenami i zostawiliśmy tam część naszego wojska. Następnie wypłynęliśmy na podbój Ameryki.
Hej, tam kolejkę nalej, hej, tam kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom.
Po długiej wyprawie morskiej dopłynęliśmy w końcu do Kanady, którą z łatwością przejęliśmy. Teraz musimy jeszcze przejść lądem do Stanów Zjednoczonych. Jestem w bazie jakiejś.
On poczekać nie ma. Dobra, idziemy murami, idziemy murami. Murami idźmy, murami idźmy.
W bazie są. Ej, na środku jest Polish Miner. Wchodzimy,
No,
Tak, to jest,
skakujemy.
tak.
to jest on, to jest on.
Wlatujemy.
No jak?
No i tak, taki mieć...
Zabiłem.
Można mu zakosić
I każdy tu wskoczył? Jak my teraz wyjdziemy, jak każdy tu wskoczył?
Tak wyjdziemy.
walnąć? Tutaj ostatnia.
Wyszedłem.
Aha.
I weź nie odpływaj tą łódką, tylko ją tu daj.
To kolejne państwo podbite.
Kury.
Co?
Ej, podpłyń ktoś tutaj łódką.
Następnie z podbitej przez nas Kanady przeszliśmy do Stanów Zjednoczonych, a w Stanach czekała na mnie walka z prezydentem, z samym Joe Bidenem.
Dawaj, dawaj.
Zelak leży, tylko...
Jestem w środku, jestem w środku.
Jak?
Jak jest? Jak ty tam się dostałeś?
Perełką.
Oni będą mnie cały czas bić. Nic nie mieli fajnego.
On ma refy, on ma refy.
Tam dostać?
Nie ma.
Kurwa.
Tam S, to to tam.
No to to jest jeszcze.
O, oraj w tamtą stronę, da, w tamtą stronę są te domki, oraj.
Ja jestem blisko po prostu.
A ty oraj, no wiesz, obchodź.
On ucieka, ucieka.
Czemu to się nie przesuwa?
Zorał mi, zorał mi, zorał mi. Nie mam jak tu wejść.
Ten jest nierówny.
Wyszedł, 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 wyszedł. Dawaj to, dawaj to. Ej, ładna jest ta baza.
Szybko.
Ładna jest ta baza i bezpieczna.
Jesteśmy?
Tepam cię już. Ale ja nie jestem w tej bazie.
Nie, nie pozwólcie, nie pozwolicie mu zorać, nie pozwolicie mu zorać.
Kurde. Ora, ora, ora.
Kurde.
Nie, on tu jest zabudowany pod spodem. Nie mam jak tam wejść. Wygraliśmy tą walkę, przez co U S A stał się naszym państwem. Lecz zwiedzając piękne Stany, napotkaliśmy na dwie osoby, które próbowały podbić pobliską bazę, znajdującą się w naszych Stanach.
Aktualnie my wygrywamy, bo my jesteśmy dużą ekipą, nie? A jak to są chłopy po, nie wiem, po dwie, trzy osoby, to oni szans nie mają.
No. Jest ziomek. Ludzie są.
Dwie osoby są.
Wbijam się.
Trafiłem, trafiłem. Oni też się wbijali chyba.
Klepcie ich.
Wpadł tutaj.
Oni no
Wbijam się, zlogał.
Ten, tego drugiego gońcie.
jeden lockdown, ale...
I knoknijcie mnie, knoknijcie mnie.
Tam. Tam.
Nice, brawo, brawo, brawo.
Zabiliście go?
Tak, tak, tak.
Ej, ale to nie chłopy!
Zdominowaliśmy typów, którzy się wbijali do innych ludzi.
A...
Kisielski, to ty czekaj, czekaj, ta, ta baza już jest, no, powiedzmy, że nasza.
N E, N E. N E. Gdzie, gdzie, gdzie?
Tepnij mnie szybko, tepnij mnie. Tepnij mnie.
Trafiłem, trafiłem go.
Powierzchni czy gdzie?
Kto może tepnąć, kto może tepnąć?
Ej, Faskyy na powierzchni, czy?
Tak, ziomki są.
Ej, kto może tepnąć? Kto może tepnąć? Kto może tepnąć? Kto może tepnąć?
Na powierzchni.
Trafiłem go. Hitnąłem go.
Skracam, skracam go, z łuku go staram się strzelić.
Jest lockdownie?
On ma jeszcze logout pięć sekund. Czemu ja tu jestem sam? Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Teren trochę.
Weź nabij ten logout i tepnij nas.
Mega
Lognął. Wiedział, że sam nie da nam rady, więc poddał się. Przechadzając się dalej, napotkaliśmy dwóch kolejnych buntowników.
Dawaj go Faskyy, daj go. Faskyy. Polizał.
Nice.
Zbieraj się i ty.
Wróciliśmy zadowoleni z podbojów, ponieważ podbiliśmy sporą część świata, a w międzyczasie nasz sojusznik, Szwecja, zmienił swój kraj na Hiszpanię. Zrobiliśmy narady odnośnie tego wydarzenia, na której ustaliliśmy, że musimy odnowić nasz pakt sojuszu, ponieważ podpisywaliśmy go ze Szwecją, a nie z Hiszpanią. Jako już pakt nie był ważny, postanowiliśmy zrobić mały podstęp. Ale musimy po prostu Szwecję podbić. <laughs> Jak poleciał. O, siema. Tak jak widzieliście, poszedłem na zwiady, przez co wiedziałem, jak wygląda ich baza i gdzie mamy dokładnie zaatakować. Bijcie każdego, kto ten.
Tepnij Happy. Za trzy, za trzy sekundy, dobra.
Happy.
Secret, tepnij!
Happy, kurwa. Tepnij, no tepnij, no.
Wbijamy się, wbijamy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się.
Tep, Happy masz logout czy nie?
No, oni uciekają!
Tepnij.
Knokam, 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 niszcie, niszcie, niszcie! Kurw, oni poorali! Dobra, przejęliśmy to.
No dobra, czyli przejęliśmy ich państwo, przejęliśmy Hiszpanię. Nasz plan wypalił idealnie, gdyż nie mieliśmy zamiaru ich zabić, a jedynie podbić ich tereny. Lecz narzuciliśmy im takie zasady. Przejmujemy wasze państwo.
Bo my chcemy tam być. Co, jakie są wasze, nie wiem, oferty?
E, dajemy wam po prostu żyć, ale będziecie podporządkowani do nas, że po prostu jeśli będziemy coś od was chcieli, wy będziecie służyć nam pomocą zawsze.
No. Czyli?
Jeśli będziemy się w kogoś wbijać, wybijacie się z nami. Więc taki pakt o nieagresji do siebie, ale my tutaj mamy nad wami lekką władzę, nie? Z Hiszpanii wyruszymy do Turcji. Tak, bardzo po drodze.
Przed, przed brzegiem. To jest ta baza, to jest ta baza.
To jest Turcja?
To jest Turcja
Tak,
Tak, to jest
tutaj?
to jest ta baza, to jest ich baza.
Turcja.
Nie będzie Turków, pluna w twarz.
To jest baza kampera.
Wbijamy się! Wszyscy.
Netherite'owi są!
No i co?
Wbijamy się.
Ej, tepajcie się do mnie, kogo jeszcze nie ma.
Kamperem się leje, Esta.
Lecę do kampera.
Kamper, kamper, bijemy kampera, bijemy kampera.
O kurde.
Ja się wywalam. No ja się wywaliłem, chłopie. Jakiś, jakiś netherite też właśnie zawsze.
Prezydent Turcji, Kamper, został przez nas mocno zaatakowany i podczas dalszej walki nie pomógł już swojemu państwu w obronie. Ja, mimo słabszej sytuacji, walczyłem do końca.
Gdzie?
Ginę.
Gdzie?
Ej, padasz! Ej, tu nas pada!
Pada, pół serca.
Musimy chodź!
Pomóż, ich jakoś, nie wiem.
Wywalam! Musimy nie!
Pół serca mam!
Uciekaj! Dobra.
Oni na knockbacki grają cały czas.
Nie, zginę. Mogę do ciebie P V P wpadka?
O kurde, ginę.
Nie, dobra.
A, dobra.
Nie umieramy, nie możemy.
Patrz.
A jedzenie też daj, nie? Jedzenie też daj.
Czemu oni na knockbacka grają tak mocno?
Czekaj, nie mogę użyć tej
Dałem go Kubę.
Uciekaj.
On ginie, pierniczek.
Idę, idę, idę.
I pomóżcie, bo ja znowu zadam.
Pomagam!
No dobra.
Odknokowuję go!
Weź go Faskyy, weź go Faskyy, brawo!
Kisielski.
Dobra.
Mogę do
Panowie, pomocy, w wodzie jestem.
A gdzie jest?
Pierniczy jakiś Alex.
Szybko pomocy, gonią mnie, Faskyy.
Gdzie? Ale gdzie?
Woda, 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 woda.
Woda, ale gdzie woda?
Zabiłem chłopa, zabiłem chłopa.
Ale pro.
Brawo!
O nie, pajęczyny wziąłem, wrzuciłem.
Dawaj go,
Ej, ginę. Dobra, przeżyłem, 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 przeżyłem. Uciekamy.
Ej, oni tam mają trapa, mają trapa! Nie wchodźcie na ten taki duży dir! Nie wchodźcie na duży dir, bo patrzcie, trapa mają. Mają dużą beczkę.
Uciekamy teraz.
Na dircie, na dircie, na dircie mają dużego trapa.
Niestety musieliśmy uciekać, gdyż nie spodziewaliśmy się, że będą mieli przygotowane beczki na wrogów, którzy ich zaatakują. Turcja nie została przez nas w całości podbita, więc wróciliśmy załamani do naszej kryjówki, gdzie dowiedzieliśmy się od naszych przyjaciół, z którymi wspólnie zaatakowaliśmy Turcję, że
Ze Smurfikiem się wbiliśmy, Smurfik gdzieś pobiegł, jakiegoś gościa obiłem, on rzucił perełkę i zginął.
Mieliśmy netherite'owego seta, najpotężniejszego na serwerze, takiego jakie posiadała część armii Turcji. Aby jeszcze bardziej zwiększyć nasze szanse na podbicie Turcji, do naszego imperium dołączył Notback. Dobra, wysłałem ci zaproszenie, dołącz.
Dołączam do podziemnego Imperium Polskiego. Powaliło. O, dołączyłem. Chyba, tak, dołączono.
Tak, dołączyłeś, masz zielony nick, więc super. Witaj w państwie.
Tutaj, proszę bardzo, piąteczka na zgodę, na przywitanie się. <laughs>
Następnie pokazałem Notbackowi naszego wroga, którego w pierwszej kolejności musimy podbić. To uważaj, bo tu może ktoś być i mogą cię zabić, bo tutaj nie są ogólnie do nas przyjaźnie nastawieni.
No.
Patrz, beacon tu mają. Zi ziomek tu jest, ziomek tu jest, dawaj, klepiemy go, klepiemy go.
Jazda, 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 jazda. Skąd ci ludzie mają beacona?
Nice, zrobiłem.
I siłkę jeden tu normalnie odpalili.
Mieliśmy dużo ważnych informacji do przekazania naszemu wojsku, więc zorganizowaliśmy naradę. Proszę nie stać na stole, proszę nie stać na stole. Wbijamy się w nich, wszyscy, wszyscy, full od razu lecimy na nich, tylko musimy uważać, ponieważ tam jest strength jedynka, yy, więc te hity będą troszeczkę inne niż jak było wczoraj. Ustaliliśmy taktykę i poszliśmy na ostateczny podbój Turcji.
Nie,
Ej, czekajcie, czekajcie, ja idę sam, ja idę sam, ja idę sam, czekajcie, idę na zwiady, idę na zwiadę, może ktoś będzie tam dalej troszeczkę.
Sielski tepniesz?
Wątpię, że ma odpalone.
Do kogo mogę tepnąć?
Jak tam Faskyy?
Ale zmasowana Ekipa, panowie.
Not back. Masz perły? Masz perły?
Być na screenie.
Mam jedną perłę.
Ryzykujemy? Dawaj.
No dobra, prezydent przodem,
Kupuję się do nich.
Dawaj, Faskyy.
nie? Prezydent przodem.
Jestem, jestem.
I powiedz, jest tam wejście na dół?
Jest, jest, jest. Chodź, chodź, szybko, chodź.
Dobra, no Wchodzę.
Ej, zobaczymy.
Dobra, jestem, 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 jestem.
Ej, not happy, not happy.
Zabiłem, zabiłem.
Ej, na shifcie, na shifcie, na shifcie.
Jakiś set? No happy, masz jakiegoś seta?
Zabiłem jednego.
On jest wyżej, on jest wyżej, on jest wyżej. Tu jest, patrz, not back. Tutaj.
No, no, not back. Masz jedną perłę?
On się po prostu pod ten.
Czekamy na jakiegoś gościa, aż pójdzie na G Home i go skrytujemy we dwójkę, bo jest siłka. Nie, coś czuję, że on się pokapował, bo shiftował, wiesz, wiesz, on się zauważył.
Tak. Raczej ta, może uciekł na spawn albo coś.
Ej, jest jakiś szynk.
Ej, to jest Sznyksu, Sznyksu.
Śląski.
Dobra, zabij. Ja nie mam logouta, nie mam logouta czego. On był na zwiady, on był na zwiady, on był na zwiady na sto procent. Na zwiady był na sto procent.
No,
Dobra, jolo, idę na dół.
Ale no to wyjdź z państwa na chwilę.
Ale nie, no bo tu nikogo nie ma, to, to wiesz.
Udało się! Kamper i spółka poddali się, uciekając ze swojego państwa. Turcja oficjalnie podbita. Po Turcji było nam mało i od razu wybraliśmy się na inny kontynent, do Afryki. Wybraliśmy się do Egiptu, gdzie stało się to. Ziomek tu jest jakiś.
No to
Hitałem, hitałem. Ja lecę tego na tego, tego.
Nie no, jakiś, jakiś debil z naszego klanu mnie bije.
Na spokojnie go zabijam, nie?
Ej, przyszły.
Zabiłem. Możesz, możesz, możesz.
Moje to niech mi odda za chwilę.
No, ratuj mnie.
Tepnij.
Jesteście pod Turcją? Czy gdzie?
Ja jestem, ja jestem.
Trafiam go. Ora! Z łuku, z łuku go, z łuku go, z łuku go.
I mi się strzały skończyły.
Ja Infinity mam.
Mi się strzały skończyły.
Byli nas bezradni i zrobili tylko jedną rzecz, którą mogli zrobić. Poddali się. Wróciliśmy do państwa i za cel obraliśmy sobie ostatnie państwo, ostatnie mocarstwo na świecie, które mogło sprawić nam problemy, a mianowicie Niemcy. Ostatni, a zarazem największy wróg Polski. Po długich naradach i omawianiu planu podboju Niemiec, w końcu wyruszyliśmy. Gdy dotarliśmy z Indii do Niemiec, rozpoczęła się wojna. To jest ta strona. Ale to jest ta baza, to jest ta baza, tu są ludzie. Ziomek z tyłu, ziomek z tyłu, ej, za nami ziomek, za, ziomek za nami. Uważajcie, bo tu są beczki.
Uważajcie!
Ej, bo on tu kupuje.
Steve.
Ej, o kurde, oni...
Nie no, uważajcie, bo to są wszędzie beczki i w ogóle jest.
On ora, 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 jabłko je. Bijcie go.
Nie ma sensu wbijać, bo i tak tego. No i mają kubek.
Zostańcie tam, pomocy, zostańcie tam.
Ta. Oni mają ochronę na dwadzieścia godzin. Mają ochronę na dwadzieścia godzin. O, widzę, wypadek. On ma knockbacka. Ej, wrzucił mnie.
Żyjesz?
No tu nie ma nikogo. Wpadł za mną. Ej, tu nie może się bić, tu nie może się bić, tu nie może się bić. Ej. O kurde. Oni lawę wylewają na mnie. Ej! Pomocy! Pomocy! Do kogo mogę tepnąć? Do kogo mogę tepnąć? No i ginę. Zginąłem chyba tutaj. Nie było szans na ucieknięcie z tamtej pułapki, więc jedyne co miałem w głowie to poddanie się. Nie miałem żadnego sposobu na wydostanie się, więc czekałem. Czekałem, aż stało się niemożliwe.
Nie, bo jak dostaję obrażenie, to mnie ginę, nie? Ej, te, tepajcie, tepajcie, tepajcie mnie teraz, tepajcie, teraz, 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 teraz. Kisielski, Kisielski.
E, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
P P zero jeden.
Może do mnie.
Kisielski, Kisielski, zaakceptuj.
Jest!
Jesteś, dobra.
Uciekłem!
Uciekłeś?
Uciekłem!
Nice.
Uchodząc życiem, wiedziałem, że to tak nie może się skończyć.
Nie wiem, nie wiem.
Szogi mi uciekł, Szogi mi uciekł.
Pomocy, bijemy! Mamy na jeden.
Stało się, wypowiedzieliśmy im wojnę. Niestety oni obstrali zbroję, a ich głównym powodem nieprzyjęcia wojny była mała liczba żołnierzy. Więc przejęliśmy ich tereny, a zarazem zawładnęliśmy całym światem.